Mamy wiele rodzajów kurtek. Chciałbyś dowiedzieć się więcej o różnych rodzajach kurtek lub systemie trójwarstwowym? Kliknij tutaj, aby obejrzeć wideo. W naszym wideo opowiemy o kurtce SoftShell. Kurtka SoftShell służy przede wszystkim jako warstwa zewnętrzna. SoftShell od wewnątrz wyposażona jest w warstwę polarową, która zapewni uczucie ciepła. SoftShell nie posiada jednak warstwy izolacyjnej, czyli nie zapewnia zbyt wiele ciepła. Podczas jazdy na nartach, gdy jest bardzo zimno, kurtka SoftShell jest niewystarczająca. Wtedy dobrze jest założyć położyć pod nią warstwę izolacyjną, na przykład kurtkę puchową. Zaletą kurtek softshell jest to, że są one maksymalnie wiatroszczelne i bardzo elastyczne. Softshell jest bardzo miękki. Stąd też jego nazwa. Softshell zapewni Ci optymalną swobodę ruchu. Podczas aktywności na świeżym powietrzu softshell zatrzymuje pewną ilość ciepła. Ale gdy nie jesteś zbyt aktywny, wtedy może być Ci zimno w samym softshellu. Połącz ją wówczas z dodatkową warstwą ocieplającą. Ponadto kurtka softshell nie jest wodoodporna, więc podczas deszczowej pogody dobrze jest założyć hardshell jako warstwę wierzchnią. Poza tym softshell jest idealny do noszenia przez cały rok, ze względu na swoją wszechstronność.